Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku z sezonu pierwszego z gry Farming Simulator siedemnaście. Dzisiaj ze mną Piotrek, który ciągnie wczepy, bo ja sobie pojadę dzisiaj na pole numer dziewiętnaście kości kukurydzy na ziarko.
Dzień dobry.
Piotrek tutaj weźmie prasę, poprasuje i pozwozi tutaj słomę oraz weźmie kultywator i poleci kultywować, zacznie już kultywować dwadzieścia sześć. Ja jak skończę, to mu pomogę oczywiście, żeby nie było, że on sam robi. Jak widzicie, dzisiaj późno nagrywamy, jest dwudziesta druga dwadzieścia, ale to wszystko przez to, że musiałem wysłać dla was nowo, nowy odcinek z nowej serii. Piotrek będzie kurde fapą do tej serii normalnie.
Tak, jak już dałem łapkę w dół.
O tak, jest na razie trzy łapki do góry. Po dziewięciu minutach, więc jest dobrze. dziewięć minut temu film wleciał, to jest dobrze. A i jajka możesz pozbierać, jak chcesz, się nudzi.
Ja też mogę swoje dać.
Mmm, przydadzą się. Ale tylko ogoliłeś? Dobra, może takie tematy nie na odcinek. Bo jeszcze nam film zgłoszą do YouTube'a i dadzą mi ograniczenie wiekowe.
Hmm.
Dawno kukurydzy na ziarko nie kosiłem. Jeszcze takim kombajnem. Ogólnie teraz się zaczną prace polowe. Wiesz co, i wiesz co ci, Piotrek, powiem? Że w następnym odcinku przed to orko na tym i czternaste i dwunaste, no nie? Bo tylko te dwa pola są do zaorania, no nie? Czternastka i dwunastka. No i dziewiętnastka, no nie? Na te trzy pola, no nie? Możemy dać ten obornik z tej kupy, no nie?
To można.
No może w następnym tygodniu zrobimy obornik. Następny piątek. Tutaj.
Można zrobić.
Chyba że na, e, zrobi się tak, że po prostu na dwunastkę najpierw się rozwiezie obornik, na, bo ona jest największa, no nie? I na czternastkę. I zobaczymy, czy starczy na dziewiętnastkę, bo jak nie starczyłoby na dziewiętnastkę, to chyba te, to można wynająć beczkę i płynny rozwieźć troszkę też, no nie? Na jedno pole właśnie, przed torką, bo jak się założy z obornikiem, czy z tam z gnojówką, to zawsze tam później lepiej chyba sypie, no nie? W farmingu, nie wiem jak to działa w farmingu właśnie, tak z, za bardzo. Ale po to przywieźliśmy kupę, by ją rozwieźć, no nie? No i jeszcze ktoś się popsuł po drodze. Tutaj myśmy w ostatnim odcinku wozili to kupę, czy w którym?
Poprzednim.
W poprzednim, tak? To on był tydzień temu dopiero? Z Wielkanocy? I tu ktoś w konie robi.
Jeszcze ziemniaki musimy wykopać, wiesz o tym. Na siódemce i na dziesiątce. Miały być dzisiaj ludzie ziemniaki ogólnie, ale... No, jak widzicie, stan konta dwadzieścia tysięcy tylko. Jeszcze muszę wypłaty dla tego człowieka tutaj wszykować, ale to my się myślimy, że, że dogadamy, no nie? Ugodowo, bez, nie będzie potrzebował wypłaty pieniężnej, no nie?
Zastanowię się.
Dlaczego?
Ty wiesz, ty wiesz bardzo dobrze teraz jak.
A to, ja nic wcale dzisiaj nie powiedziałem. Dwie godziny temu nic nie powiedziałem, wcale. Łokieć mnie boli. O, to powiedziałem, że mnie łokieć boli.
Mhm.
No tak powiedziałem, że mnie łokieć boli, no. Dobrze, jutro ci nic nie kupię.
Dobra.
A miałem ci kupić. Ne. Ty, powiem ci, że zbiornika może nie było i nie będzie tej kukurydzy, no ale jakieś siedemdziesiąt procent może będzie. Z siedemdziesiąt, nawet osiemdziesiąt może będzie. Więc mogłeś metal teszki przyciągnąć. <laughs> Bo by na jedną weszło. Ale dobra. Eurolinerki też dobre są. Jak tam idzie ci prasowanie?
O, już mi raz po cztery rządki.
Ja sobie pozbieram beleczki, jak skończysz. Bo ja akurat yy, kończę tutaj kosić, ty pojedziesz sobie kultywować, ja zbiorę sobie beleczki. Jeszcze takie prace ogólne. Tej, wiesz Piotrek, chcesz kupić trochę świni na ubój?
Na razie nie potrzebuję.
Będziesz ganiał je z, z tym z, z śrubokrętem po pokoju, żeby ubić. Piotrek nie ubija palnikiem świn, tylko śrubokrętem, pamiętajcie. Piotrek, a tak w realu jakbyś miał zabić świniaka, no nie? Na wsi, no nie? Jak, jako masaż, no nie? Na wsi. Jakbyś miał zabić świniaka, to byś dał radę zabić.
Nie wiem.
Ja, ja chyba nie, ja bym nie dał rady, no nie? Serio, nie dałbym rady. Raz byłem na, na świniobicie, no nie? To wtedy to, to nie dla mnie, no nie? Bo nagle świnia chodziła i nagle dostała dwa ciosy w, w plecy siekierą, no nie?
I trochę tam wiesz czego bryznęło i później było podcięte wiesz co. I taki nieprzyjemny widok, świnia zdycha. Ale wiadomo, no kiełbasy trzeba z czegoś robić, no nie? Ale i tak swojska nie idzie.
Ja chyba bym nie mógł.
Ja bym nie mógł, no nie, ale patrz, kiełbasę jemy, no nie, ze świni, no nie. Ale no tak zabić coś to tak nie, no. Z dzika jest podobne dobre żarcie. Ale dziki są dzikie, więc nie radzę eksperymentować. Dobra, ja tu wykosiłem. Trochę gówno sypnęło tej kukurydzy, ale nic nie zrobię. Para, pa, pa, pa. Piotrek, Deutz-Fahrem pracujesz?
No. To i para. Ja to już mm, jeszcze przejazd dwa i kończę.
Para, pa, pa. No to zaczęliśmy nagrywać takie pytanie.
Nie wiem.
Chyba dwadzieścia po jakoś. Chyba dwadzieścia jeden po było, dokładnie, to siedem minut odcinka. Para, pa, pa, para, pa. Para, para, pa, pa, para, pa. Aha. All you. Oh. Ja, ja z dzikami mam przygody ogólnie po ostatnich, po ostatnim vlogu. Jak to, to oglądał, ten wie. Dobra. Ja wsiadam do Fendta. Ty me, mani tu zostało krówek, no nie? Po ostatnim odcinku z tego co widzę. To niech ono tam stoi, bo jak zabraknie obornika na wożenie, to trzeba będzie gdzieś pojechać. Dzisiaj się przejechałem, ci Piotrek powiem rowerem, to mam zakwasy.
<laughs>
No serio, bo ma... widać, że dwa miesiące nic nie robiłem. Że się w ogóle nic nie ruszałem. No to czuć. Trzeba się zacząć więcej ruszać. Zmieściłem się, to dobrze. Tak trochę już nie ma miejsca na mojej gospodarce. I nie wiem, kto przestawił kombajn.
Też nie wiem.
No, nie wiesz. Wcale się, wcale cię tu nie było.
Nie, nie akurat komendę nie przesunąłem.
Hmm, to może ja przesunąłem po kryjomu. I teraz chcę zgonić winę na ciebie. <laughs> Ja to niegrzeczny jestem.
Trochę tych belek tu zrobiłeś, nie wiem. Se pozbieram troszkę. Pam param param pa. No. Dawaj belkę, dawaj belkę. Daj mi belkę, daj mi belkę, daj mi belkę. Ja ci belki dać nie mogę, dać nie mogę. Mamy dziesięć minut odcinka dopiero, Piotr.
Spoko.
Gnam do krówek. Znaczy do świnek, ja nie wiem. Mi się myli. Do świnek trzeba zawiść. No od razu dzisiaj wyrenderuję sobie ten odcinek, powiem. Ten obecny. Mi się rano nie będzie chciało renderować i tak to sobie przynajmniej się po południu będzie wysyłało.
Spoko.
Świnek to dojechać to jest też terror osobisty. Ale dojechałem. Dobra. Odstawiliśmy to. Zajebiste pole koło świnek. Koło Piotrka znajomych. <laughs>
Chyba twoich.
O nie.
Chyba twoich, każę.
Nie. To są moje, moje koleżanki, co ty chcesz? Zostaw je w spokoju. Nie moja wina, że nie chciały iść z tobą na kawę. To moje świnki, moje ty.
Ten, ten Deutz-Fahr tym Waterstadem powinien dać radę, nie?
No. Albo sobie Waltrę wziąć i może ten większy kultywator.
A, a, a ty chcesz Deutz-Fahra z tym? Czy?
No mi to bez różnicy, no nie.
Spoko.
Po prostu jak sam robisz, to sobie weź większy zestawik, to nie?
Nie no, mogę tym robić, to tam. Nie ma problemu.
Jak, jak, jak ja tutaj wczepę wywiozę chyba do sprzedaży. No i zaraz ci pomogę, więc...
O, kasa leci.
Co leci?
Kasa.
Kasa? Jak kasa? Jak ja nic nie sprzedałem.
Jak nic. <laughs> O, znowu.
No teraz to sprzedałem, ale wcześniej to nie. O, ktoś ma zwidy. Jeszcze utknąłem, ale to pomijam. Bo, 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 Radio Z, ty go zjesz, ja go nie. Radio Złote Przeboje. Ładnie śpiewam. E, myślisz, żeby mnie zatrudnili do, za tą gościówę, co śpiewa w Radiu Złote Przeboje, do śpiewania tego? Radio Złote Przeboje.
Nie.
Dlaczego? Ale fajnie by było, taki gazik śpiewa. O człowieku.
Ja, ja bym akurat nie zatrudnił.
Ty, ja bym sobie...
O, kasa leci.
Byłoby... Jak kasa le... Ty to tobie kasa coś się buguje, bo jak ja wjeżdżam w takim razie do tego, do sprzedaży belek, to tobie kasa leci za coś. Ile masz pieniędzy?
Nie, zero, zero mam, tylko dźwięk słuchać.
Aha. Lol. A ja nic nie sprzedawałem.
Zobaczę na odcinku.
Te, te, teraz sprzedałem dopiero. Teraz na pewno wtedy słysz, teraz to słyszałeś na sto procent.
Nie, teraz nie słyszałem.
No bo, znaczy przed chwilą. dziesięć sekund temu jakieś. Dobra. Odstawimy to prycepę. Prycepę. Prycepkę odstawimy. Prycepkę. Gdzie je Walter? Waltris. Gdzie moje wal... czarne, czarne dzieło?
Radio Piotrek, Pio, nie Radio Piotrek, prze, Piotr, Radio Piotrka przeboje. Radio chujowe przeboje.
Radio, gaśnikowe przeboje.
X D. O, mam tytuł odcinka, gaśnikowe przeboje. O Boże.
Ja jestem kultywator, ale ci...
Lecę do ciebie.
Ja ciebie to nie zapraszam.
A sam się wproszę na pole.
Ja to z drugiej strony jak coś, nie?
Dobrze, misiu. I będzie radio. Głupie przeboje. Ci mówię, że my to pole jeszcze dzisiaj zrobimy na odcinku. I to spokojnie. I to Piotrek spokojnie zrobimy chyba na odcinku. Jak... Albo i nie. Chyba zrobiłem. Kto napisał go B? Ty, go A, a nie go B. Go B, kurwa. Coś ty po pomylił gry? Nie no, widzicie, C S to już... C S to już jest wszędzie. Go long. Widzicie, z kim ja gram? Ja gram z uzależnieńcem od C S a. Jeszcze dodam w nagłówku. Uzależnienie od C S a. Gaśnikowe przeboje. Go mid. Na mida to se sam stań. Ze scoutem tym, co grać nie umiesz.
<laughs>
Hech, heheski.
Ja też mogę ci spróbować heta strzelić.
Tak, z, z Deutz-Fahra, tak?
<laughs>
To nie, to niezły będzie head. Tam rób pole, bo musimy zrobić. Bo tutaj Mariany to tutaj nie oszczędzają siły.
Ja, ma, ja mam teraz przerwę obiadową.
Chyba kolacyjno, jest dwudziesta druga trzydzieści dziewięć.
Ale w grze jest piętnasta czterdzieści sześć.
No i chuj.
No i tak to jest właśnie, kaso ten opiaty nam nie, mi nie przywozi, to tak to jest. No.
No, pick-up się zepsuł, nie moja wina. Marysia cho- zachorowała, bo ją za mocno wyruchałem. O, tego miałem nie mówić. Tego <laughs> miałem nie mówić. Nie, miało nie być kurwa seksów na odcinku. To jest, jest, to już jest, to jest chore gówno.
Teraz znowu to pięćdziesiąt lat plus lat osiemnaście.
Nie. Srać mi się zachciało. Kurwa, jeszcze kibel zasram na noc. Kurwa, jak ja, mi, coś mi się zdaje, że starej taśmy mi zabraknie. Dobra, może nie mówmy o tym. Zajmijmy, zajmijmy się kultywacją.
No, ładne pole, ładną pogodę mamy.
No w grze, bo na dworze nie. Piotrek dzisiaj, Piotrek dzisiaj zgwałcił prostytutkę w G T A.
Właśnie, jutro trzeba G T A pograć.
No. Wspomniałeś sobie.
No.
I radio Piotrka przeboje.
Co ty masz? <laughs>
Nie wiem, coś mi się kurwa nadało teraz. Ty naprawdę zaraz skończymy to pole. Pospiesz się, Piotrek, z tym małym pierdkiem.
Te, tego ja jadę jedenaście kilometrów na godzinę.
Ja jadę szesnaście. Nie narzekaj.
Gaśnikowe przeboje.
Chujowe przeboje. Pojebane przeboje. Skończymy to dzisiaj na odcinku. Mamy dwadzieścia minut równy. Wybiło Piotrek.
Nie wiem, myślę, że może byśmy skończyli to pole.
No, tak dużo nie zostało już, no nie. Ja mam jaki kultywator. Chyba, że ci wypo- wypożyczyć Challengera i kultywator.
Nie, no to nie ma sensu już teraz. Moim zdaniem.
Już, już dojedziemy, myślę, to pole. Już jesteśmy na dobrej drodze do jechania.
Idę spać. Było napisać, że idzie wsrać. To nie jest złe sranie, spanie.
Nie, dobra. <laughs>
<laughs> Idziesz srać?
Tak. <laughs>
Oh yeah, oh yeah. Go. No man, no man, no man. No man, no man, no man, no man, no man, no man, no man. A kto to był Noe?
Tak, to to był Kaśnik.
Ja.
<laughs>
A zna, znałeś tego gaźnika?
Nie.
A kto to był Piotr D?
Nie wiem.
Znałeś tego Piotra D? Powiedz tak. A ogólnie nie pozdrawiam kogoś, kto ma na, na YouTubie nazwę Luxor i napierdala tego live z Eurotracka, bo Luxor to najlepszy kebab w mieście. Ej, no Piotrek, nalajcie, to skończymy.
No.
Przedłużę odcinek troszkę, ale skończymy. O to chodzi. Jak najwięcej trzeba na odcinku robić, ale jak najmniej poza odcinkiem. Waltera się spisuje. Piotrek, słyszałem, że taką Walter mi na urodziny kupuje w tym roku.
Spoko.
Żebym sobie w polu robił. Pługiem osiemdziesięcioskibowym.
Kiedy masz?
Co?
Kiedy masz?
dwudziesty ósmy lipiec, już nie pamiętam.
Mm.
O nie, nie pamiętam o moich urodzinach, skurczy. Radio Złote Przeboje. Radio Piotrków Trybunalski.
To coś ci nie wyszło.
<laughs> No bo to miało nie być. Mówisz tak, potem nie, w końcu weź zdecyduj się. Zawsze ktoś, zawsze coś. Oj tam, oj tam. Zawsze coś, tun, tun, tu, tu, tun, tu, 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 tururun, tururu, turururu. Oj tam, oj tam. Zawsze coś. Ładnie śpiewam.
No.
Albo jeszcze tutaj Ekwador! Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Ładnie, no nie?
Plus dla, dla, dla ciebie.
Ja będę, ja będę tego brał udział y, złote tokeny dla PiSu. Wiesz, PiS mnie bardzo lubi, pan Kaczyński ogólnie. Pan Donald Tusk. Nie, to jest pan Donald Tusk. Ty już to chyba naraz weźmiesz.
Nie, nie wezmę, tylko na raz.
Jak to nie?
Eee, przecież muszę przyjechać.
Ty masz za mały kultywator tych.
No, to nie przyszło przyjechać.
No nie! No dasz tak, taki kawałeczek. No nie. Będziemy jechać na czołówę.
Nie, ja, ja, ja to pies stary się sko skończył.
Nie mam czasu. Ty, dwudziesta trzecia, dwudziesta druga czterdzieści pięć gasną latarnie u mnie, kurwa. Lol.
Lekcję.
Na, na drodze latarnie. Gdzie mogą być latarnie? Pod domem?
Na naszym farminku.
Bo... Tak, w farmingu. W farmingu to ci mogę lampkę zapalić. W garażu.
Jak tam bierzesz to?
No, ja wezmę, a ty? Kurwa, na serio mi się srać chce. Ja już dzisiaj nie pójdę, rano się wysram. <laughs> Bo może nie mów, nie będę mówił o tym. No, a taki kawałeczek to se możesz.
No fajnie, ale muszę wyczyścić maszynę, muszę ten złożyć.
No, musisz wpierdol dostać. Jedź na gospodarkę, tam, tam zakończymy.
To na razie.
To spierdalaj.
Ehe. To ci nie umyję sprzętu za to.
No i chuj. Nawet nie wiem, gdzie myjka stoi.
Wiem.
Gdzie?
Też. <laughs> Wiem.
No bo nie wiesz. Nie wiesz.
Powiedziałem.
No widział, widzieć to ja też widziałem. A ja widziałem, jak ty pojechałeś. Już tu wracaj się tu. Nie po drodze pojechałeś. Nie, z kim ja gram? Naprawdę, weźcie go, zabierzcie stąd. Dobra, ale ja myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Dzisiaj grał ze mną Piotrek, chcesz coś powiedzieć?
Do następnego odcinka.
Dobra, do następnego, no by było ode mnie tyle. Do następnego odcinka trzymajcie się, cześć!